Rejestrator lotu u mnie też włączony.
W którą stronę się
To jest
Brawo.
W prawo jest te czarne T i wzdłuż niego trzeba lecieć.
rejestrator dla ubezpieczyciela. Musi być.
Daszkam.
Hmm. Kto wyjeżdża?
Chyba się wykopie.
Po kolei.
Janusz, ty bez bomby, dobra. Ziomek, jak ty który jesteś? Ja to tak słyszę, że ty jesteś dobry do prowadzenia.
Źle słyszysz, musisz iść do laryngologa.
Do okulisty.
Okulisty.
Do okulisty, tak. No ja mogę po- jakoś nas tam doprowadzić.
A ty masz piątkę, piątkę ziomek masz, tak?
No i super.
Czerwoną?
Ja mam.
Tak, piątkę.
Ja mam czerwoną piątkę, jestem w Emilu.
Aha, to ty masz, okej.
A ja mam... Tak, to zajebią nas i koniec.
Dziewięciu?
I polecimy tak, polecimy yy, na Goriuny. Troszkę odbijemy tam w stronę naszej e, obrony, żeby się nie wdupić bezpośrednio na czołgi. I z północy podejdziemy nad most. Co wy na to?
Jestem.
Z Nudola.
No dobrze, jasne.
No to z Nudola.
No. Ale siła dziesięciu, kurwa, nieźle.
Jadę.
W powietrzu. I idę w lewo. Ja nie gaszę światełek. Wy se wszyscy gaście. To będziecie widzieć, który niby z przodu. Jeden, dwa ata ustawiam i lecę sobie.